Łączymy technologię z naturą. Dbamy o to, abyś mógł cieszyć się wysokimi plonami w swoim sadzie. Tak właśnie powstała nowoczesna i funkcjonalna aplikacja BeeGrow, która w połączeniu z naszymi OsmiaBox pozwala w pełni wykorzystać pracę pszczoły murarki.
Aplikacja BeeGrow jest stworzona przez nas ze względu na to, że sami jesteśmy sadownikami i szukaliśmy rozwiązań, które w naszej codziennej pracy mogą się przydać. E, Aplikacja poza zapylaniem i optymalizacją zapylenia posiada również ochronę roślin, tak żeby doradzić sadownikom, jakimi środkami mogą wykonywać zabiegi, e, w jakich terminach, e, żeby przede wszystkim ich produkcja była opłacalna. Osmia Future to najbardziej innowacyjne rozwiązanie na świecie, gdzie projekt Osmia cztery zero przebija wszystko, co w tej chwili znajduje się w całej Europie, ale i na świecie. Drodzy sadownicy, Osmia Future, nasze OsmiaBox to przyszłość. Zapraszamy do kontaktu.